Tam, gdzie Wisła nazywa się jeszcze Małą Wisłą, w Goczałkowicach na Śląsku rozpoczęliśmy przed przeszło 4 laty budowę tamy i wielkiego zbiornika wodnego. Oto archiwalne już dzisiaj zdjęcia sprzed 2 lat. Goczałkowice będą zbiornikiem wody dla potrzeb śląskiego przemysłu i śląskiej ludności. Będą? Już są! Oto widok na jezioro, którego nie było na żadnej mapie jeszcze rok temu. Polska Kronika Filmowa rozpoczyna w tym tygodniu cykl wędrówek po warszawskim Pałacu Kultury i Nauki. Odwiedzamy dzisiaj wystawę pod tytułem Postęp techniczny w służbie człowieka. Zajmuje ona już kilkanaście sal i jest początkiem przyszłego Muzeum Techniki. Są tutaj precyzyjne modele maszyn i urządzeń przemysłowych, a nawet całych fabryk. Oto miniaturowa elektrostalownia. Odbywa się właśnie spust stali. A tutaj pracuje model walcowni grubej blachy. Wszystko jak w prawdziwej hucie, tylko pudelko zapalek zdradza nam rozmiary tego kombinatu. Na zakończenie zwiedzamy kopalnię węgla kamiennego, oczywiście zmechanizowaną i z elektrycznym transportem. Tutaj milicjant Zdzisław Lęcki padł od bandyckiej kuli. Zabójca ucieka ku Marszałkowskiej. Tu lapie taksówkę. Terroryzuje kierowcę, naprzód pełnym gazem. Milicjant Misztal rozpoczyna pogoń drugim samochodem. Pomimo odniesionej rany kapral Misztal nie przerywa pogoni. Ale gdy dojeżdża na Wybrzeże Kościuszkowskie, tak bandyta umknął. Nazajutrz ukazały się listy gończe za Paramonowem. Paramonow uciekł, kluczył, unikał dworców, wskakiwał na pociągi towarowe. Po drodze obrabował spółdzielnię w Skierniewicach.
Nocował w tych zaroślach, wiedział, że jego adresy i meliny są pod obserwacją. Wraca do Warszawy znów pociągiem towarowym. Nocuje w stogach siana koło dworca wschodniego. I tutaj zostaje przyłapany, razem z bandyckim rynsztunkiem. Jerzy Paramonow, morderca sierżanta Łęckiego, sprawca 10 napadów bandyckich. Sąd wymierzył mu sprawiedliwą i zasłużoną karę. Przed kilku tygodniami Kronika sfilmowała eksperymentalną budowę w Warszawie, gdzie stosuje się montaż prefabrykowanych płyt budowlanych. Oto dalszy meldunek z tego frontu. Przy budowie wielkiego gmachu biblioteki w Łodzi zastosowano również metody budownictwa wielkopłytowego. Dwie brygady po 7 ludzi. To już nowy typ robotników budowlanych, montażystów. Dwie brygady, 14 ludzi i w ciągu jednego tygodnia buduje się 2 piętra. Uwaga, jedzie sufit, albo jak kto woli podłoga. Cały 11-piętrowy gmach zostanie zbudowany w 2 miesiące. 28 lat temu rozpoczęła się w Katowicach budowa Wielkiej Katedry Śląskiej. 30 października 1955 roku odbyła się w Stalinogrodzie uroczysta konsekracja ukończonej świątyni. Jest to największa budowla kościelna, jaką wzniesiono na ziemiach Polski od 500 lat. Przed oddaniem katedry do użytku wiernych, ordynariusz diecezji stalinogrodzkiej, ksiądz biskup Jan Piskorz, dokonał uroczystej ceremonii złożenia relikwii w ołtarzu krypty katedralnej. Na jeziorze Śniardwy spotykamy brygadę rybacką Karola Jaworowskiego. Odbywa się właśnie połów węgorzy tak zwanymi żakami. Te ryby przeznaczone są do dalszego transportu na żywo. Umieszcza się je zaraz w specjalnych skrzyniach zatopionych w wodzie. Takie to niemal podwodne lodzie kuter holuje przez kanał Jegliński na punkt odbioru. Przeladunek węgorzy to doprawdy niełatwa sprawa, zwłaszcza gdy trzeba to oślizgle bractwo policzyć, bowiem za każdą sztukę złowionego węgorza trzeba wpuścić do jeziora 150 sztuk młodej węgorzowej kadry.
Co to za taniec? Samba, rumba, mamba? Nie, to fragment zorganizowanych po raz pierwszy w Polsce ogólnokrajowych mistrzostw w walce judo. Strój egzotyczny, tak nakazuje regulamin, ale wewnątrz stroju wszystko polskie. Nidzburski z AZS walczy z Gielecem Gwardia. O, właśnie z tym, co znowu leży. I to tym razem ostatecznie. Trzeba przyznać, że pożegnanie jest tu stanowczo bardziej kurtuazyjne od samej walki. Sportowcy rozpoczęli sezon zimowy. Na stołecznym Torwarze reprezentacja Warszawy gościła szwedzką drużynę hokejową Göta. Przy szczelnie wypełnionych trybunach Torwaru było na lodowisku dużo zamieszania, dużo jazdy na łyżwach, nawet bramek było aż 5. Nie było tylko dobrego hokeja. Największe uznanie publiczności tego wieczoru zdobyła szwedzka łyżwiarka Maj-Britt Römingberg. Nie uprawia ona klasycznej jazdy figurowej, jest to raczej tancerka na lodzie. A za to jaka tancerka! W Tatrach spadł wcześnie pierwszy śnieg. Nasza kadra narciarska ruszyła natychmiast nad Czarny Staw i rozpoczęła treningi. Andrzej Roj na trasie pierwszego w tym sezonie slalomu. Trasa nie należy do najtrudniejszych, jest tylko jeden kłopot. Kto się zanadto rozpędzi, wyląduje tam na dole w Czarnym Stawie. Lotnisko Cointrin pod Genewą. Przedstawiciele prasy światowej, operatorzy filmowi i fotoreporterzy spędzają dzisiejszy dzień na lotnisku. Oczekują przybycia ministrów spraw zagranicznych czterech mocarstw. Ląduje samolot brytyjski. Pierwszy wysiada minister Macmillan. Przybywa samolot z Moskwy. Wysiada minister Mołotow, wraz z nim członkowie radzieckiej delegacji.
После Женевского совещания глав правительств стали часто говорить относительно духа Женевы. И это
Po genewskiej konferencji szefów rządów, powiedział na lotnisku Mołotow, często mówiono o duchu Genewy. Działać w duchu Genewy to znaczy przyczyniać się do zmniejszenia napięcia międzynarodowego, do utrwalenia pokoju.
содействовать укреплению мира.
Od uczestników konferencji oczekuje się, że dołożą wysiłków, aby ustanowić wzajemne zaufanie między państwami. Miejscem obrad konferencji ministrów spraw zagranicznych jest genewski Pałac Narodów. Do wybrzeży Anglii zbliża się eskadra radzieckich okrętów wojennych. Dwa krążowniki i cztery torpedowce z bałtyckiej floty płyną z wizytą przyjaźni do marynarzy angielskich. Portsmouth, główna baza brytyjskiej marynarki wojennej. Kompania honorowa wita admirała Gołowko, dowódcę radzieckiej floty bałtyckiej. W tym samym czasie do Leningradu zawinęły brytyjskie okręty wojenne z rewizytą. Na wodach Newy admiralski okręt eskadry, lotniskowiec Triumf. Powitalny salut. Admirał Bajkow i oficerowie wojenno-morskiej bazy leningradzkiej witają admirała Michael Denny i oficerów brytyjskich. Tradycyjne ceremonie powitalne. Tysiące mieszkańców Leningradu zgromadziło się nad Newą, by pozdrowić wysiadające na ląd załogi angielskich okrętów. Szósta rocznica proklamowania Chińskiej Republiki Ludowej. Na trybunie zajmują miejsca Mao Tse-tung, członkowie rządu z premierem Zhou Enlaiem, przywódcy partii. Na trybunie honorowej goście zagraniczni z 56 krajów. Setki tysięcy mieszkańców Pekinu, tysiące delegacji z całego kraju w świątecznym pochodzie. Trzeba było przeszło 20 lat wojen i walk, żeby zdobyć tę wolność. Trzeba teraz wielkiej pracy, ale dzisiaj Chiny znają swoją potęgę. Narodowi chińskiemu i jego przywódcom w Dniu Święta Narodowego 10 tysięcy lat pomyślności.